Hejka, kolejny odcinek, zrób to sam, a najlepiej z koleżanką w garażu. Dziś zmierzymy moc takiego oto zestawu L D System Dave czy Dave osiemnaście cali G trzy Made in Germany. Tak to wygląda z góry. Tak to wygląda w środku. Co do elektroniki, to nie można się tu do niczego dopierniczyć. Jest to zrobione perfekcyjnie, wybitnie, pancernie. Nie ma żadnych tasiemek, wszystko jest na wtyczkach, na kablach. Każda wtyczka, każda śrubka posmarowana klejem, żeby się nie rozkręciła. Widać, że to jest dość bezkompromisowa końcówka, bo może pokażę palcem. Składa się z trzech zasilaczy impulsowych. Pierwszy, drugi, trzeci. Górki napędza podwójna końcówka mocy w klasie D, która się znajduje tutaj na tej blasze, a dół jest napędzany poprzez dwie końcówki mocy, jedna tu, druga tu, i one pracują z tego, co widzę w mostku, napędzają głośnik osiemnastocalowy. Napięcie zasilania jednej takiej końcówki z tego zasilacza to jest plus minus sześćdziesiąt woltów. Więc mamy dwa zasilacze, plus minus sześćdziesiąt woltów każdy. One zasilają dwie końcówki mocy i te dwie końcówki mocy pracują w mostku, napędzając głośnik osiemnaście cali. osiem ohm. Na pomiarze wyszło sześć ohm, że głośnik ma oporność sześć ohmów. I zaraz my zmierzymy moc, jaka tutaj, jaką mocą dysponują te, te wzmacniacze do subwoofera w klasie D. Producent pisze, uwaga, producent pisze, że R M S sam subwoofer osiemset watów i P M P O sam subwoofer trzy tysiące dwieście watów. No zaraz zobaczymy Made in Germany, czy wy szkopy mówicie prawdę, czy nie. Bierzemy się za pomiar. Dobra, i ciąg dalszy zabawy. Czyli podłączyliśmy całość, generator tam jest też zapięty na osiemdziesiąt herców, nie pokazuje. Końcówka mocy podłączona do tego oto wielkiego rezystora. Rezystor ustawiony na osiem ohm. No, drutowy taki grubas. Nie będę więcej na, na temat niego opowiadał. No i to, co na rezystorze odczytujemy, tu jest podłączona sonda. Odczytujemy, odczytujemy na tym oto oscyloskopie, no i zaraz zobaczymy. Zobaczymy, jaka tu jest rzeczywista moc R M S i, no i P M P O, czyli ta, ta maksymalna w szczycie w impulsie. Dobra, i lecimy z pomiarem. Czyli puszczamy sinusoidę, zwiększamy głośność, aż się klip zaświeci. Tu na odczycie widzicie w tym momencie osiemdziesiąt herców, max czterdzieści woltów, minimum czterdzieści siedem, R M S trzydzieści. No i lecimy z tym w górę. Lecimy, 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 lecimy. Już się dalej nie da. Ja jeszcze podwyższam, podwyższam. Podwyższam na fulla. No i więcej już się nie da nic. Nie wiem, czemu mi się klip nie chce zaświecić. Spróbujemy trochę ostrzej. No nie chce się klip oświecić.
Spróbujemy teraz. Tak, dobra, już mam oświecanie, zaświecanie klipu. Wy tego nie widzicie, ale musicie mi wierzyć na słowo. Ja zatrzymię pomiar, żeby długo go nie męczyć na tej sinusoidzie. Więc tak, do góry, do góry, do góry, do góry. Jest klip. Save. Dobra. I teraz sobie odczytamy to wszystko. Nie chcę długo na klipie wzmacniacza po prostu gnębić, żeby on pracował na tym klipie, bo tak nie wolno robić. W ogóle pomiar sinusoidą to jest dla wzmacniacza katastrofa. Dobra, mamy to. No i teraz patrzcie, ja już to policzyłem wszystko, żeby było szybciej, więc tak, mamy maksimum dziewięćdziesiąt trzy wolty, minimum dziewięćdziesiąt siedem, no to przyjmiemy te dziewięćdziesiąt siedem voltów. Czyli dziewięćdziesiąt siedem razy dziewięćdziesiąt siedem podzielić, głośnik mamy ośmioomowy, omomierzem namierzyłem sześć ohmów, nie wiem przez ile podzielić, czy przez osiem, czy przez sześć, wezmę średnią, podzielę przez siedem, równa się dziewięćdziesiąt siedem razy dziewięćdziesiąt siedem podzielić przez siedem równa się, wychodzi nam tysiąc trzysta czterdzieści watów. W szczytach sinusoidy, w tych miejscach on osiąga tysiąc trzysta czterdzieści watów. Teraz moc R M S liczymy na podstawie tego napięcia średniego tutaj. Czyli średnie napięcie, jakie wzmacniacz był w stanie przyłożyć nam do obciążenia ośmioohmowego. sześćdziesiąt dziewięć voltów. Jedziemy. sześćdziesiąt dziewięć razy sześćdziesiąt dziewięć podzielić przez siedem równa się sześćset osiemdziesiąt watów. sześćset osiemdziesiąt watów. Przypominam, że producent deklaruje R M S-u osiemset i P M P O trzy tysiące dwieście. Jeszcze spróbuję to P M P O namierzyć. Nie ma szans, żeby takie P M P O uzyskać na tym wzmacniaczu, gdyż przypominam, tu jest napięcie zasilania sto dwadzieścia woltów, głośnik jest ośmioomowy, ewentualnie siedmiu. No to żeby na takiej rezystancji wydzieliło się trzy tysiące dwieście watów, to by trzeba przyłożyć napięcie około sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu voltów, a ja przypominam, tu zasilacze dają maksymalnie sto dwadzieścia, czyli już jest jedno wielkie kłamstwo ze strony niemieckiej, ale zaraz spróbujemy tu puścić impuls i poczytać go na, i odczytać go na oscyloskopie. Czyli następna część filmu zaraz będzie. I kolejna część filmu. Spróbuję zrobić taki pseudopomiar P M P O. A więc to, co widzicie, to leci jedna połówka górna i jedna dolna sinusoidy z generatora co jakiś czas. No i teraz maksymalnie podciągniemy głośność, tak żeby aż klip świecił, jakie on maksymalnie napięcie nam przykłada na tej górnej, dolnej połówce. No teraz jest full, klip miga. Mamy dziewięćdziesiąt pięć i sto sześć voltów. Na górnej dziewięćdziesiąt pięć, na dolnej sto sześć.
sto dziesięć, możemy to policzyć teraz. No i to bym powiedział, że jest taka moc P M P O. Więc liczymy. sto dziesięć razy sto dziesięć podzielić przez siedem równa się tysiąc siedemset trzydzieści watów. tysiąc siedemset trzydzieści. Dobra, no i teraz reasumując to wszystko, jeszcze raz powtórzę. R M S mocy według fabryki ma być osiemset watów, myśmy namierzyli sześćset osiemdziesiąt, no to czyli już lekka ściema, no ale, ale taka mała, że tak powiem. I P M P O, że niby sam subwoofer trzy tysiące dwieście watów potrafi w impulsie dać do głośnika, no to myśmy wyliczyli na sinusie, w szczycie sinusoidy było tysiąc trzysta, a na tym przebiegu, który Wam tu pokazałem, czyli to była jedna połówka górna i jedna połówka dolna. I ona tak leci sobie co jakiś czas. Jeszcze raz pokażę. O, pyk, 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 pyk. To jest jedna górna połówka, jedna dolna. Yy, na przebiegu jakby w całości był przy częstotliwości osiemdziesiąt herców, no czyli, czyli to, co wzmacniacz musi przenieść. No to na tym ostatecznym pomiarze maksymalnie, co w impulsie w szczycie ten wzmacniacz jest w stanie oddać, wepchać do głośnika, to jest tysiąc siedemset trzydzieści watów, a nie trzy tysiące dwieście. A nie trzy tysiące dwieście. No i tak to wszystko wygląda. Jeszcze raz pokażę, czym mierzyłem takim oscyloskopem. Moc. Moc się wydzielała na tym rezystorze tu, który przy sinusie się tak nagrzał, że był gorący. A testowaliśmy L D D A V G trzy na głośniku osiemnastocalowym. Nie chcę tak tego krytykować do końca, ale powiem Wam, ta końcówka jest wykonana w perfekcyjny sposób. Wszystkie płytki bardzo dobrze polutowane są, bardzo dużo cyny. Większość montażu przewlekana. Tak jak mówię, tu nie ma jednego zasilacza, to są trzy zasilacze impulsowe, które napędzają cały ten kombajn. Nie ma tu żadnych tasiemek jak w Denonie i w Pionierze. No nie krytykuję tych firm, ale, ale tu by można też dać na przykład tutaj, o proszę bardzo. Tu żeby było taniej, można by dać tasiemki, prawda? Nie, tu są normalne przewody linki zakończone dużymi plastikowymi wtyczkami. I co więcej, każda z tych wtyczek jest tutaj posmarowana klejem, żeby przypadkiem te wtyczki się nie wypięły. Także tu wielki plus za konstrukcję. Ta konstrukcja jest mistrzowska. Następnie wszystkie śrubki, chcę podkreślić, są posmarowane klejem, żeby się przez przypadek podczas drgań nie odkręciły, gdyż jest to subwoofer, przypominam. I dalej.
Na co bym tu jeszcze uwagę zwrócił, co mnie tak bardzo, bardzo, bardzo yy, ujęło, że to jest jednak bardzo porządna konstrukcja. Może ja go wyłączę tutaj z prądu, wyłączę zasilanie. Nie wiem, na ile tam to widać, spróbuję to pokazać może ołówkiem. Zwróćcie uwagę. Tak, tu mamy biały silikon, prawda? Tu mamy biały silikon tutaj. Tu, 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 tu. Wszędzie, ale to wszędzie na tych częściach, które chociaż troszkę wystają do góry. Widzicie, tu, tu, tu wszędzie jest biały silikon. Może nie silikon, to jest jakaś taka masa silikonopodobna, bo on jest troszkę twardszy od silikonu. Widzicie tu na tych cewkach, tu wszędzie jest silikon. Teraz pytanie, po co on jest? Ano, według mnie on jest po to, żeby tu się nic nie wytrzęsło, że tak się, że tak się może trochę głupio wyrażę. Tu, tu zobaczcie, tu między kondensatorami jest, tu jest druga część, trzecia, czwarta. Kondensatory do, do trafa też przyklejone silikonem. Pamiętajcie, subwoofer niesamowicie drży podczas uderzeń basowych, jeszcze taki potężny jak osiemnaście cali. I razem z tym ta elektronika jest zamontowana w tym subwooferze, czyli ona też cała się trzęsie. I po to to właśnie jest, żeby, żeby taki kondensator trzęsąc się nie wykiwał się w płytce. Po to to wszystko jest posmarowane tym białym silikonem. O, tu wam też pokażę, proszę. Proszę, ile tu jest tego białego silikonu. I to dla mnie wielki plus dla niemieckiego producenta, bo tu pisze L D Germany, Germany czy jakoś tam. Dla mnie, dla, dla mnie to jest dla niego wielki plus, bo po prostu tu się nic nie wyczepi, nic nie wyklepie, nie obrusza. Moim zdaniem to jest, to jest, to jest perfekcyjne mistrzowskie wykonanie. Ten słup, pozdrawiam tutaj kolegę, który mi to dał do, do naprawy. Ten słup zagrał, ja go muszę dokładnie zapytać, ale zagrał około tysiąca imprez. Naprawdę około tysiąca, ponieważ on gra każdego dnia. <laughs> Ten słup gra każdego dnia. <laughs> No to, no to jak na tysiąc imprez to miało było prawo się tutaj w nim coś, coś schrzanić. Tutaj było, tu była wada fabryczna, źle był układ na jednej płytce przylutowany krzywo i tam prawdopodobnie nie kontaktowało. Zrobiłem to, na razie wszystko działa, będzie to podawane testom na następnych, na następnych imprezach, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także, także tyle, jeżeli chodzi o moc. L D System D A F G trzy osiemnaście cali. Pozdrawiam serdecznie, to był kolejny odcinek z cyklu Zrób to sam, a najlepiej z koleżanką w garażu. No i pozdrawiam kolegę D, nie będę wymieniał z imienia, który mi ten sprzęt dał tutaj na testy. Także jeszcze na koniec podsumowanie, ja myślę, że to w ciemno można kupować. W ciemno, w ciemno, w ciemno. Naprawdę jest to pięknie wykonane. Sklejka jest, z tego co widzę, co czytam w instrukcji, sklejka ma osiemnaście milimetrów grubości. Możemy z ciekawości zmierzyć, czy rzeczywiście, bo nie wiem.
No tu jest akurat piętnaście, no to nie wiem, jak oni to podają. Tutaj w tym miejscu jest akurat piętnaście milimetrów. No nie wiem, w każdym razie podają, że, że sklejka niby osiemnastka, nieważne. W każdym razie jest to drzewo, jest to dość solidnie zrobione. W środku tam są rozpórki dane. Tutaj jest ta cała elektronika przykręcona na trzy, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwa, na trzy, na cztery, na, na piętnastu wkrętach. To nie jest pięć wkrętów, ani dziesięć, tylko piętnaście. Tutaj do suba widzimy potężna wtyczka, łatwo się to wszystko rozbiera. Sama konstrukcja tej elektroniki tutaj jest też przepyszna, ponieważ tu wszystko jest przykręcone na śrubkach od dołu, że praktycznie od dołu odkręcasz te śrubki i wszystkie płytki ci wychodzą, także tutaj bardzo, bardzo jest to przyjazne dla serwisanta. Kolejny plus. No tylko ta moc się troszkę nie zgadza, no ale wszystkie te plusy, które wymieniłem, one rekompensują tą zawyżoną moc w instrukcji, bo tak przyglądając się temu, to głośnik osiemnastocalowy, jeżeli R M S-em napęd-, mamy R M S do dyspozycji sześćset osiemdziesiąt watów i w szczycie tysiąc trzysta watów i pod takie coś podpinamy głośnik osiemnaście cali, to on naprawdę już jest rozkręcony bardzo, bardzo mocno i z tego bas naprawdę jest potężny, także, także powiedziałbym według mojej osobistej własnej opinii, kupować to w ciemno można, w ciemno. Dobra, hejka, trzymajcie się. I pozdrawiam Stachu ciebie, bo to gdybyś nie, nie napisał o tej mocy R M S, to ja bym tego drugi, trzeci raz nie rozbierał i nie mierzył, ale to tyś mnie do tego sprowokował, także Stachu, twoja wina, że ten pomiar się odbył. <laughs> Cześć.